Jeżeli chcesz ustawić hasło na aplikację w Google Pixel dziesięć, dziesięć Pro lub dziesięć Pro X L, to niestety nie ma tutaj dedykowanej funkcji, która pozwoliłaby po prostu ustawić hasło na aplikację. Zamiast tego możemy skorzystać z pe-, pewnej alternatywy, mianowicie z przestrzeni prywatnej. Więc wejdziemy w ustawienia, następnie przejdziemy do bezpieczeństwo i prywatność i następnie tutaj znajdziemy przestrzeń prywatna. Musimy ją sobie skonfigurować, także wprowadzamy hasło do ekranu blokady, przechodzimy dalej, następnie naciskamy skonfiguruj. Przestrzeń prywatna pozwala nam na wyodrębnienie danych, e, od naszego telefonu ogólnie. E, czyli jest to taka przestrzeń, która posiada własne dane, własne aplikacje, własne ustawienia i tak dalej. Trochę jak posiadanie telefonu w telefonie. Następnie naciskamy na OK i możemy się zalogować na konto Google, co, e, wydaje się być wymagane, jeżeli chcemy korzystać ze sklepu Play, ponieważ mamy w przestrzeni prywatnej sklep Play również, który instaluje aplikację tylko w przestrzeni właśnie prywatnej. E, dobrze, także ja po prostu zaloguję się na moje konto Google. Następnie zatwierdzamy, że zgadzamy się na warunki korzystania z usług Google i po chwili możemy sobie ustawić hasło do prywatnej przestrzeni. I możemy sobie ustawić nowe hasło wyodrębnione, e, które, mm, z którego będziemy korzystać, aby uzyskać dostęp do przestrzeni prywatnej, albo możemy skorzystać z tego samego hasła, z jakiego korzystamy na ekranie blokady. Ja w moim wypadku ustawię sobie nowe hasło. Najpierw wprowadzamy hasło ekranu blokady, przechodzimy dalej, no i następnie mamy do wyboru właśnie wzór, kod PIN lub hasło, które sobie ustawimy, e, dla przestrzeni. E, Dodatkowo każda z tych opcji oferuje również odcisk palca, czyli będziemy mogli zeskanować nasz palec, aby móc szybciej odblokowywać, e, przestrzeń prywatną. W moim wypadku ja akurat będę kontynuował bez odblokowywania odciskiem palca, wprowadzę tylko hasło. W waszym wypadku, jeżeli chcecie, to oczywiście sobie zeskanujcie również odcisk palca. I wybiorę sobie jakiś łatwy kod PIN i te hasło będzie wykorzystywane do przestrzeni prywatnej. Zatwierdzamy i po chwili powinniśmy uzyskać informację, że wszystko jest już gotowe. Naciskamy na gotowe w prawym dolnym rogu. Na liście aplikacji schodzimy na sam dół i mamy naszą prywatną przestrzeń. Naciskamy na tę kłódkę po prawej stronie, aby odblokować dostęp. Wprowadzając oczywiście albo hasło, które sobie ustawiliśmy specjalnie dla, dla prywatnej przestrzeni, albo wprowadzając hasło ekranu blokady. No i tutaj mamy wszystkie aplikacje, które są w tym wypadku, można uznać za um, zachronione hasłem, ponieważ aby uzyskać do nich dostęp, musimy wprowadzić hasło do przestrzeni prywatnej. I w taki oto sposób możemy właśnie ustawić hasło na aplikację. Więc załóżmy, mamy tutaj aplikację Instagramu, to będzie posłużyć, to mi posłuży jako e, przykład e, w tym filmiku. Jeżeli chcę ustawić hasło na Instagram, to mogę zainstalować Instagram w przestrzeni prywatnej. Czyli naciskam tutaj na zainstaluj, wyszukuję Instagram i zauważycie, że mimo że tę aplikację mam zainstalowaną już na telefonie, to znowu mogę ją zainstalować. Więc instalujemy Następnie, kiedy wrócimy do przestrzeni prywatnej, mam tę aplikację tutaj. Znajduje się ona, ona również poza przestrzenią prywatną, jak i właśnie w przestrzeni prywatnej. I te dwie aplikacje są rozdzielone. Mamy tutaj zupełnie inne dane, inne konta i wszystkie jakieś tam inne ustawienia są oczywiście wyodrębnione. Natomiast, aby uzyskać dostęp właśnie do tej aplikacji w prywatnej przestrzeni, najpierw muszę odblokować prywatną przestrzeń. Jeżeli zablokuję prywatną przestrzeń, no to nie dostanę się do tej aplikacji. Więc w taki oto sposób możemy właśnie ustawić hasło na aplikację, a przynajmniej tylko tak czysto teoretycznie. W praktyce jest to troszkę właśnie bardziej skomplikowane. Niemniej jednak spełnia to swoją funkcję. Dodatkowo, jeżeli nie chcemy, aby ta aplikacja była również dostępna poza prywatną przestrzenią, czyli załóżmy nawet jeżeli tej aplikacji nie mamy skonfigurowanej i wszystkie jakieś dane mamy już wprowadzone tutaj w tej aplikacji, mimo wszystko, jeżeli nie chcemy mieć tej aplikacji właśnie dostępnej tutaj, to możemy ją sobie odinstalować. I jeżeli to zrobimy, to aplikacja w przestrzeni prywatnej nadal tam pozostanie. I tak jak widać, ta aplikacja nadal tutaj jest, tutaj na liście aplikacji już jej nie mam, natomiast w prywatnej przestrzeni nadal mam, nadal mogę sobie ją otworzyć, mogę korzystać z wszystkich tam danych, jakie tam sobie wprowadzę. I w zasadzie to tyle. Możemy również ukryć przestrzeń prywatną, jeżeli sobie tego życzymy. Wystarczy wejść w ustawienia przestrzeni prywatnej, no i tutaj mamy ukryj przestrzeń prywatną. I teraz, kiedy zablokujemy dostęp do prywatnej przestrzeni, to tak jak widać jej tutaj nie ma. I aby otworzyć przestrzeń prywatną, musimy skorzystać z wyszukiwarki na górze. Wpisujemy przestrzeń, proszę bardzo, wprowadzamy hasło do naszej przestrzeni prywatnej. No i w ten sposób możemy sobie uzyskać dostęp. Także, tak jak widać, w taki sposób możemy wprowadzić jakieś hasło, które będzie nam chronić wybrane aplikacje. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.